Czy wiesz, że badania pokazują, że dzieci zaczynają kłamać już w wieku 2 lat? To naturalny etap ich rozwoju, gdy uczą się funkcjonować w sytuacjach społecznych. Kłamstwo to powszechny problem, z którym mierzy się wielu rodziców. Może być bardzo frustrujące i dezorientujące. Jeśli złapałaś swoje dziecko na małym kłamstwie i zastanawiasz się, dlaczego ono to robi, albo co dzieje się w jego małej główce, wiedz, że nie jesteś sama. To normalna część rodzicielstwa. Dziś zagłębimy się w ten temat i odkryjemy, dlaczego dzieci kłamią. Jednym z największych wyzwań jest to, że kłamstwo może być oznaką różnych rzeczy i trudno dokładnie określić, dlaczego dziecko to robi. Może wynikać ze strachu, potrzeby uwagi albo po prostu z rozwijającej się wyobraźni. Możliwości są nieograniczone, co utrudnia rozwiązanie problemu. Zanim jednak zaczniemy działać, musimy zrozumieć, dlaczego dzieci w ogóle kłamią. To nie jest tak proste jak powiedzenie, one są po prostu niegrzeczne. Zazwyczaj za takim zachowaniem kryje się coś głębszego i to właśnie dziś postaramy się zgłębić. Jednym z głównych powodów dla których dzieci zaczynają kłamać, jest strach przed karą. Mogą bać się, że zostaną ukarane lub stracą jakieś przywileje, więc wymyślają historie, aby tego uniknąć. To naturalne, że dzieci chcą unikać kary, a kłamstwo wydaje się im prostym rozwiązaniem. Czasami dzieci kłamią, aby zwrócić na siebie uwagę. Mogą czuć, że nie otrzymują wystarczająco dużo pochwał lub zainteresowania od rodziców, więc wymyślają historie, aby je przyciągnąć. To szczególnie prawdziwe w przypadku dzieci, które czują się niepewnie. Dzieci kłamią również dlatego, że ich wyobraźnia dopiero się rozwija i nie zawsze rozumieją różnicę między fantazją a rzeczywistością. Mogą wymyślać historie, ponieważ wierzą, że są prawdziwe, albo dlatego, że chciałyby, żeby takie były. Starsze dzieci mogą kłamać, aby zaimponować swoim rówieśnikom lub być częścią określonej grupy. Mogą wymyślać historie, by wydawać się bardziej fajne lub popularne. W miarę jak dzieci dorastają, ich powody do kłamstwa mogą się zmieniać. Starsze dzieci mogą kłamać, aby zaznaczyć swoją niezależność lub przetestować granice. Już trzylatki potrafią zrozumieć koncepcję kłamstwa, nawet jeśli nie w pełni pojmują moralne konsekwencje. Jedne z badań wykazały, że prawie 60% dzieci w wieku od 4 do 6 lat przyznało się do kłamstwa przynajmniej raz. Inne badania pokazują, że dzieci bardziej lękliwe są bardziej skłonne do kłamstwa. Okazuje się też, że dzieci wychowywane w domach z autorytarnym stylem rodzicielskim częściej kłamią. Możliwe, że czują się tam jak na szpilkach i postrzegają kłamstwo jako sposób na uniknięcie kłopotów.
Zrozumienie powodów kłamstwa może pomóc rodzicom skuteczniej reagować na to zachowanie. Zamiast tylko karać za kłamstwo, możemy spróbować dotrzeć do jego przyczyny i zająć się nią. Otwarta komunikacja i empatia to klucz do rozwiązania problemu. Możemy uczyć dzieci, że popełnianie błędów jest w porządku, a uczciwość zawsze popłaca. Pamiętajmy, że dzieci nie kłamią, bo są złe. Kłamią, bo wciąż się uczą i rozwijają. Kiedy to zrozumiemy, możemy podejść do tematu z większą empatią i cierpliwością. Pamiętaj, kłamstwo to tylko jeden z wielu etapów rozwoju dziecka, a my, jako rodzice, mamy moc, by pomóc naszym pociechom przejść przez niego w zdrowy sposób. Zamiast karać, oferujmy wsparcie, zrozumienie i okazję do nauki. Jeśli dziś udało Ci się odkryć coś nowego na temat kłamstw u dzieci, to wspaniale, ale to dopiero początek. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak skutecznie wspierać swoje dziecko w kolejnych wyzwaniach rozwojowych, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i kliknąć dzwoneczka, by nie przegapić nowych materiałów. Czekam na Twoje komentarze i doświadczenia. Podziel się, jak radzisz sobie z tym tematem w swojej rodzinie. Razem możemy stworzyć społeczność, która wspiera spokojne, zdrowe dzieciństwo.